Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje svetog.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Pošto Isus opra
Kiedy Jezus umył uczniom nogi, powiedział im: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, sługa nie jest większy od swego Pana, ani wysłannik od tego, który go posłał. Wiedząc to, będziecie błogosławieni, gdy według tego czynić będziecie. Nie mówię o was wszystkich, ja wiem, których wybrałem, lecz trzeba, aby się wypełniło Pismo. Kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie swoją piętę. Już teraz, zanim się to stanie, mówię wam, abyście, gdy się stanie, uwierzyli, że ja jestem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto przyjmuje tego, którego ja poślę, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre, dragi hodočasnici,
Drodzy bracia i siostry, drodzy pielgrzymi, jak wyjaśnić swoją relację z Ojcem i z nami? Jezus wykorzystuje wiele obrazów. W dzisiejszej Ewangelii to jest obraz sługi i Pana. Relacja między sługą i Panem to temat zabrany z ostatniej wieczerzy. Jesteśmy w okresie wielkanocnym. Wróćmy jednak do sali ostatniej wieczerzy. Jezus ze swoimi uczniami jest przy stole i jeszcze chce im coś powiedzieć. Jezus obmywa nogi apostołom i wzywa ich do służby. Mówi o pokorze, że muszą być pokornymi w życiu codziennym. Dobrze czyta ich myśli, ich pragnienie, aby pokazać się większymi od innych. Jeżeli chcą, mogą się uczyć. Otrzymali zadanie, nową lekcję służby i pokory. Wiemy, że apostołowie myślą o czymś innym. Oni myślą o pierwszych miejscach. Kto będzie pierwszy?
Człowiek często jest w pokusie, aby być pierwszym, lepszym, bardziej uznanym. Boi się przyznać, że ktoś inny ma dobre cechy, a przez to będzie umniejszona jego wielkość. Boi się być posłusznym. Myśli, że tak traci swoją wartość. Ojcowie pustyni mówili, pokora to nie jed- jest jednym dziełem, lecz przyprawą, która daje smak pokarmowi. A teraz wróćmy do siebie. Spójrzmy do swojego wnętrza. Dziś tu zapytajmy się, co jest ze moją służbą i z moją pokorą. Komu służę? Przez co? Czy moja służba jest w duchu pokory? Czy chcę coś innego pokazać i przez służbę się odznaczać? W świecie, w którym żyjemy, nie jest popularne, aby służyć i być pokornym. Jak dziś zachwycić młode pokolenia do służby pokory? Codziennie w mass mediach, serialach widzą, że należy być pierwszym za wszelką cenę i nawet deptając innych, aby zrealizowali swoje egoistyczne, przemijające ludzkie interesy. Dziś należy potrafić robić zdjęcia, e, opublikować wszelką drobnostkę. Niestety nie ma prywatności. Jeżeli wszystko czynimy ze względu na reklamę, żeby mieć jakiś zysk, jaka będzie nagroda? Przyszliśmy tu do szkoły Jezusa. Musimy tak jak apostołowie uczyć się i jeżeli to będzie potrzebne, codziennie powtarzać naukę pokory. Apostołowie nie mogli od razu zrozumieć słów Jezusa. Potrzebowali czasu. Dopiero po zmartwychwstaniu pojęli słowa Jezusa i dawali świadectwo tych słów swoim życiem. Dzięki Bogu. I dziś wśród nas są chrześcijanie, którzy w pokorze wiernie i odda- z oddaniem służą bliźnim, swojej rodzinie, ludziom w potrzebie, a nie wymagają, żeby ktoś powiedział im dziękuję. Nie chcą reklamy. Oni są otoczeni Bożą miłością. Z tej miłości i sakramentów czerpią siłę do służby. Przy stole Jezusa nie siedzą wszyscy z dobrymi zamiarami. Jest ktoś jeden, który myśli o czymś innym. To jest Judasz. Judasz myśli, jak najszybciej zdradzić Jezusa. Wkrótce wstanie od stołu i odejdzie. Opuści wspólnotę i pójdzie jakąś swoją drogą.
A ta droga zaprowadziła go do upadku. Ta droga nie jest dobra i nie prowadzi do życia.
Moramo se čuvati.
Musimy unikać tą drogę Judasza.
Neki danas na veliku žalost žive u duhovnoj sljepoći, koračaju Judinim putem, misleći da je to pravi put, a možda im se čini da je to najlakši i najkraći put.
Niektórzy dziś żyją w tak zwanej ślepocie duchowej. Idą tą drogą Judasza, myślą, że to jest właściwa droga. A może wydaje im się, że to jest najłatwiejsza i najkrótsza droga.
Zato Isus želi unaprijed upozoriti svoje učenike da ih Judin čin ne pokoleba u hodu za njim.
Dlatego Jezus pragnie ostrzec swoich uczniów, żeby czyn Judasza nie zachwiał ich.
Tim upozorava i sve one koji će poslije poći za njim i biti njegovi učenici.
Ci, którzy i aby to również nie zachwiało tych, którzy później pójdą za Nim.
Svaki od njih svjesno i slobodno prihvati svoju ulogu učenika.
Niech każdy z wolnością przyjmie zadanie ucznia.
Za Isusom se ne može ići nekako automatski
W automatyczny sposób nie można iść za Jezusem.
Treba se svjesno odlučiti i hrabro uz njega pristati.
Świadomie należy się zdecydować i z odwagą być z Nim.
Znamo iz povijesti kako je bilo onih koji su se zaklinjali u vjernost Isusu, a vrlo brzo ili nakon određenog vremena udaljili su se od njega.
Z historii wiemy, że byli ci, którzy przysięgali wierność Jezusowi, a po krótkim czasie się oddalili od Niego.
Takvi su se na prvi pogled činili najvjernijima i najodanijima.
Tacy wydawali się najwierniejszymi, najbardziej oddanymi.
Odlazit će i oni do kojih se puno držalo i od kojih se puno očekivalo.
Będą odchodzili ci, od których wiele oczekiwano.
To su bili u povijesti, a i danas za kršćane veliki udarci.
W historii tacy byli, ale dziś dla chrześcijan to jest wielkie uderzenie.
Biće kriza, sablazni, otpadi, ali to nas ne smije iznenaditi, obeshrabriti, pokolebati u vjeri da ostanemo uz Isusa do kraja života unatoč izazovima i poteškoćama.
Będzie zgorszenie, ale to nie może nam odebrać odwagi i zachwiać naszej wiary, abyśmy zostali jednak z Jezusem aż do końca życia, mimo wyzwaniom i trudnościom.
Draga braćo i sestre, evo i nas danas ovdje za Isusovim stolom.
Drodzy bracia i siostry, i dziś tu przy stole Jezusa jesteśmy.
Sjedimo poput njegovih apostola, učenika.
Siedzimy jak Jego apostołowie, uczniowie.
Obraća se nama današnji učenici.
Zwraca się do nas, współczesnych uczniów, pragnie nas nauczać, dodać nam odwagi i pokazać drogę.
Želi i nas poučiti, ohrabriti i put pokazati. Što nam se u ovim trenucima mota po glavi?
Więc co w tym momencie jest w naszej głowie?
O čemu mi to sada razmišljamo?
O czym teraz myślimy?
Razmišljamo li o Božjoj riječi ili smo okupirani riječima ovoga svijeta?
Czy myślimy o Bożym Słowie? Czy może w naszej głowie są słowa tego świata?
Čini, čini li nam se ove Isusove riječi teške i prezahtjevne?
Czy wydają nam się te słowa Jezusa zbyt trudnymi, wymagającymi?
Možda i od nas netko razmišlja da ustane sa ovog euharistijskog stola i ode nekim svojim putem.
Może niektórzy myślą, aby wstać od tego stołu eucharystycznego i iść jakąś swoją drogą.
Možda se netko i od nas ovdje razočarao i obeshrabrio, te nalazi više oslonac u životu i ljudima, a nekad nam se čini da nas je i sam Bog napustio.
Może niektórzy z nas się rozczarowali i większe wsparcie znajdują w życiu, w ludziach, a czasami wydaje nam się, że sam Bóg nas opuścił.
Za nas vjernike drugog puta nema.
Dla nas wiernych innej drogi nie ma.
Jedino se isplati ići Isusovim putem, jer taj put je najsigurniji i vodi u život.
Opłaci się tylko iść drogą Jezusa, gdyż ta droga jest najbardziej bezpieczna i prowadzi do życia.
Biće na njemu izazova i poteškoća, možda i padovi, ali se na njemu može ponovno ustati i njime hoditi.
Będą różne wyzwania i trudności, może i upadki, ale można znów powstać i iść dalej.
Ljubav, služenje i poniznost su obilježja tog puta, Putokazi prema vječnosti.
Miłość, służba, pokora To znaki tej drogi, drogowskazy do wieczności.
Na jednom drugom mjestu čitamo u Evanđelju, kad su ga mnogi napustili, Isus je tada upitao dvanaestoricu, da možda i vi ne kanite otići?
W jednym miejscu w Ewangelii czytamy, gdy wielu go opuściło, Jezus wtedy zapytał dwunastu, czy może wy też nie chcecie odejść?
Odgovorio mu je Šimun Petar, Gospodine, kome da idemo?
Szymon Piotr odpowiedział, Panie, do kogo mamy iść?
Ti imaš riječi života vječnoga i mi vjerujemo i znamo ti si sveti.
Ty masz słowa życia wiecznego. Wierzymy i wiemy, że Ty jesteś Bożym Świętym.
Ponovimo i mi to danas ovdje zajedno sa svetim Petrom.
I my dziś to powtórzmy tu wspólnie razem z świętym Piotrem.
Ovaj evanđeoski ulomak završava poslanjem i primanjem učenika u Isusovo ime.
Ten fragment z Ewangelii kończy się powołaniem, przyjęciem
Nisu to predstavnici nekakvih tvrtki ili poduzeća.
uczniów.
Isus ih izjednačava sa sobom.
Jezus
Onaj koji njih prima, prima u njima Isusa, prima samog Oca Nebeskog.
ich utożsamia z sobą, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał.
Kao što je Isus poslao svoje učenike, i nas danas šalje, da u ovom svijetu svima onima koji ga još nisu upoznali ili su se udaljili od njega i crkve, da navještamo svjedočimo Božju ljubav.
Przyjmuje Ojca Niebieskiego. Tak jak Jezus wysłał swoich uczniów, tak i nas wysyła, abyśmy na tym świecie wszystkim, którzy jeszcze Go nie poznali albo może oddalili się od Niego i od Kościoła, abyśmy głosili i dawali świadectwo Bożej miłości.
Neka nam u tome i na tom putu pomogne moćni zagovor Blažene Djevice Marije, Isusove i naše majke, koja je na tom putu do kraja života ostala i svjedočila Božju ljubav.
Niech w tym i na tej drodze pomoże nam orędownictwo błogosławionej Dziewicy Maryi, Jezusowej naszej Matki, która do, została na tej drodze do końca życia i dawała świadectwo Bożej miłości.
Amen.
Amen. Niech będzie pochwalony Jezus i Maryja.